Cześć! Tutaj LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się najnowszym magazynem LEGO Star Wars z minifigurką Śnieżnego Szturmowca. Zapraszam Was do oglądania. Jak zwykle nagrywam to o siódmej rano, no i byłem na razie tylko w jednym kiosku, czyli udało mi się dopiero dorwać trzy gazetki. Później oczywiście się jeszcze wybiorę do mojego świetnego Empiku i tam oczywiście uzupełnię swoją kolekcję. Na okładce mamy oczywiście logo LEGO Star Wars, Łukasza Skywalkera, Snowtroopera, oczywiście naszą zabawkę. Tutaj świetna akcja Kanonierka Republiki, zaprezentowany ten zestaw, plakaty, no i komiks, na którym Luke się śmieje z niewiadomych przyczyn, ale to zaraz się dowiemy. Nad kodem kreskowym znajduje się informacja, że jest to drugi numer na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Na szczęście cena tych magazynów jakoś nie wzrosła. Mamy oczywiście spis treści. Pokazane mamy dwa komiksy, jeden ze szturmowcami, drugi ze szturmowcami śnieżne. Już widzę, że ktoś, kto robił ten komiks, znowu się nie zna, bo oni mają stare moldy. Ta stara wersja. No i tu wiadomo pokazane jakieś łamigłówki, tego typu rzeczy. Jest pierwsza strona komiksu i ciekawy, jakże intrygujący tytuł. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Widać, że rzeczywiście pod koniec śmieje się Imperator z gwardzistami, a Vader się nie śmieje, bo dlaczego? Bo ktoś powiedział suchar. Dlaczego nie widać Vadera w pokoju? Bo stoi po ciemnej stronie. Kurde, nie wierzę, że to powiedziałem. Najsuchszy dowcip, jaki w życiu przeczytałem. Z jednej strony mamy plakat Lorda Vadera, a z drugiej strony Han Solo i Chewbacca. Oczywiście wyniki konkursu i już widzę, że trzeba było narysować Hana i Chewbaccę i dlatego pewnie jest z nimi plakat. Juhu, znowu mamy coś z klonami w gazetce, a dokładnie Republika w natarciu. A dokładnie chodzi tutaj, żeby zaprezentować tą kanonierkę i zobaczcie, jak śmiesznie został tu wklejony pilot. Przecież w oryginale kanonierka nie dostała pilota. Oni nie chcieli, żeby sama leciała i tę starą wersję tak wrzucili tutaj, że to tak sztucznie wygląda.
No ale co, kanonierka jest, Wikas by się cieszył. Pozdro dla kumatych. Na dole mamy pokazane walczące klony. Co ciekawe, to są klony, jeszcze ta stara wersja z dwa tysiące osiemnastego i kapitan ze starej kanonierki, a nie te najnowsze z tych paków. Nawet w naszej gazetce pojawił się nasz ulubiony, najbardziej popularny teraz bohater. Dokładnie ten, który doleciał na Polu Niżyn Spa w piętnaście parseków, czy ileś tam, nie pamiętam, była jakaś taka legenda. I mamy oczywiście drugi komiks dotyczący, powiedzmy, naszej zabawki, powiedzmy, bo są to Snowtrooperzy, ale jednak nie ci, tylko starsza wersja. Tu widzicie stronę poświęconą naszej zabawce. Oczywiście nie obeszłoby się bez konkursu. I oczywiście, jak dostaliśmy figurkę, to teraz będziemy czekać kolejne pół roku na kolejną figurkę. No a w następnym numerze już, y, którego, czekajcie, piętnastego lutego dostajemy takiego splaszczonego Sokoła Millennium. Tak się prezentuje minifigurka naszego śnieżnego szturmowca. Jako broń minifigurka dostaje oczywiście zwykły krótki blaster. Minifigurka ma całkiem ładny design. Mam tutaj te wszystkie szczegóły, tutaj pas, tu jeszcze jakieś podświetlone guziki, elementy tego typu rzeczy. Z tyłu tak samo, tu mamy ładunek wybuchowy. Nóżki mają fajny print, no ale jednak szkoda, że ta kama jest nadrukiem, a nie elementem materiałowym, tak jak w starszej wersji. Na plus za to są, jest taka zmiana, taka mała, ale według mnie całkiem fajna. Dokładnie są to te rączki. I według mnie w takim kolorze one się o wiele lepiej prezentują na tej minifigurce.
Widzisz? Obym dożyła twojej pomyłki.
Hełm jest to akurat element, który w ogóle się nie zmienił od starszej wersji, no ale w sumie dobrze, jest on ładnie zrobiony. Mamy tu fajne takie jakby wgniecenia, yy, specjalnie zrobione. Tu oczywiście ten jakby wizjer, te jakby oczy. Jedynym minusem jest to, że jeśli ktoś robi jakieś animacje poklatkowe czy coś tego typu, to żeby przekręcić, to trzeba ten hełm trochę unieść.
Co ciekawe, nasz szturmowiec jest kobietą. Z jednej strony no okej, w porządku, a z drugiej strony no jednak jak ludzie będą raczej kupować ten magazyn y, dla głównie tych wiadomo minifigurek i będą tam po dziesięć piętnaście sztuk, to już też te raczej główki się przy-, y, przejedzą, no i po prostu ludzie już będą nawet pewnie wymieniać na te wściekłe klony, żeby było jakieś zróżnicowanie. Tak się prezentuje ten szturmowiec obok wersji z dwa tysiące czternastego. Tak jak wspomniałem, hełm jest to element, który został bez zmian, ale jednak ta starsza, no nie ma nadruków na nóżkach, co jest akurat lekkim minusem, ale za to ma kamę oraz plecak. A tu macie wersję trochę bardziej zróżnicowaną, ponieważ jest to wersja z bodajże dwa tysiące drugiego roku, w sensie jest ona od dwa tysiące drugiego do bodajże jedenastego i po prostu różni się, największa różnica to ten mold. Mold, czyli po prostu hełm. No i gdyby były to odłączne elementy, na przykład ten hełm od nowego bardzo ładnie by się prezentował z tym plecakiem. Niestety jest on przyłączony do hełmu. Podsumowując, jak zwykle magazyn jest świetnym army builderem, no i trochę śmieszne, że też są te figurki, e, Snowtrooper Battle Pack, a takie do gazetki dodali, no i po prostu ludziom to będzie wychodzić taniej, tylko tam dostajemy Scout Troopera. Ja na razie mam trzy sztuki tej gazetki, ale koniecznie subskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie, bo wtedy przyjdzie wam powiadomienie z filmikiem, gdzie będę pokazywał wszystkie moje gazetki, które zakupię. A uwierzcie, wybiorę się do mojego magicznego Empiku, do tego, wiecie, kultowego z moich filmów i tam już armia będzie powstawać. To już na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam i na razie.